Zostańmy na chwilę przy osobie kompozytora Krzysztofa Komedy. Krzysztof Komeda nie pisał muzyki do piosenek. Był przede wszystkim jazzmenem, chociaż z zawodu był lekarzem, laryngologiem. Ale jako muzyk był jazzmenem i najbardziej dał się poznać jako autor muzyki filmowej. Dzisiaj mamy festiwale jego imienia, są nagrody jego imienia, ale jako się rzekło, muzyki do piosenek nie pisał. Te dwie, które słyszeliśmy, wynikały z tego, że pisał muzykę do filmu, do którego Agnieszka Osiecka pisała tekst. Ale zdarzyło się, że spotkali się jeszcze raz. Nie jest to piosenka wprost z filmu, aczkolwiek ma pewne proweniencje filmowe. Proszę Państwa, Truman Capote napisał powieść Śniadanie u Tiffany'ego. Powieść została wydana w 1958 roku w Ameryce. 3 lata później doczekała się filmowej adaptacji z czarującą Audrey Hepburn. A Henry Mancini otrzymał za ten film 2 Oscary, za najlepszą muzykę i najlepszą piosenkę. Stanisław Dygat postanowił przenieść tę historię na scenę polską, na scenę wprost, bo robił adaptację teatralną, nie filmową, z myślą o swojej żonie Kalinie Jędrusik. Zrezygnował jednak z amerykańskiej muzyki. O muzykę, napisanie muzyki poprosił Krzysztofa Komedę, a o napisanie piosenek oczywiście Agnieszkę Osiecką. Sztuka w reżyserii Jana Biczyckiego wystawiona była w Warszawie w Teatrze Komedia w 1965 roku i w tym samym roku nagrała ją dla Polskiego Radia Kalina Jędrusik. Proszę Państwa, sztuka według filmu Śniadanie u Tiffany'ego, piosenka Ja nie chcę spać, muzyka Krzysztof Komeda, pierwotne wykonanie Kalina Jędrusik. Dzisiaj przed Państwem Beata Kałudow.
Ja nie chcę spać, ja nie chcę umierać, chcę tylko wędrować po pastwiskach nieba. Biało-zielone obłoki zbierać, niczego więcej mi nie potrzeba. Są jeszcze brzegi, na których nie byłam. Są jeszcze śniegi, których nie wyśniłam. Są pocałunki, na które czekam. Listy z daleka, drogi pod wiatr. Bo chociaż nie ma tam brzegu mojego, śniegu i nieba, nieba zielonego, dzień mnie nie nuży, noc się nie dłuży, być wciąż w podróży, w drodze pod wiatr.